Witajcie w ten kolejny piękny dzień. Dzisiaj startujemy spod schroniska Dibona. Mamy godzinę 8:40. Parking już powoli się zapełnia. Jest dzisiaj poniedziałek, tak? Końcówka lipca. Idziemy tak. Astaldi. Cyk, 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 jakoś tędy. Grotta di Tofana. Tam też jest krótka ferrata. I weźmiemy początek na Lipelle. Żeby przejść tunelem, kawałek za tunelem odbijemy ścieżką, żeby już wrócić tam dołem do schroniska. Od razu z parkingu mamy nawet dosyć ostre podejście. Umiarkowanie ostre. Tutaj też ułatwia, że podjeżdżamy praktycznie na 2000. Jesteśmy już od razu wysoko, ładne widoki, teren skalisty. Dzisiejsza trasa, no planujemy na jakieś 10 km, około 1000 metrów w pionie. Wedle map CZ 4 godziny 40 minut. Zobaczymy, jak to w praktyce wyjdzie, ale na pewno <laughs> więcej. Tak, zobaczyliśmy od razu susła. Chyba susła. Stąd pewnie nie widać.
Fajne puchate.
Fajne puchate, wielkości małego kota. Nawet w Alpach się nie jesteśmy bezpieczni. Są pokrzywy. Idziemy na Astaldi. Nie na wszędzie kwiatki dajesz.
Chciałabym takie mieć.
Przed początkiem ferraty jest mała taka półeczka. Kawałek, aby do niej dojść, też nawet dosyć ciekawy, nieubezpieczony.
Oczywiście nieubezpieczona.
Trzeba uważać. O, ale tak, trzeba uważać, bo susły zrzucają, patrz, o, kozica na górze jest nawet.
Gdzie?
Tak, kozice trzeba rzucają, widać kamienie, no nawet dosyć lecą, więc tutaj dobrze byłoby założyć już kask przy znaku na Astaldi. No, niepozorna kuska potrafi szkód narobić. Początek ferraty. Korzystając właśnie ze słońca, trzeba przygotować alpejskiego tofinka. Grzeje się tu pięknie w słońcu. Oczywiście nadgryziony został przedrzony już. Dobra, zaczynamy ferratę.
Kawałek ładnej, niebezpiecznej półeczki. Widać bardzo ładne warstwy tutaj. Góry mają warstwy. Przepięć sobie dać. No tak, w tym osuwisku mogliby być. Jestem teraz na gorąco z tego miejsca, co mówiłem właśnie, że trzeba wykonać ten krok bez ubezpieczenia. Takie małe osuwisko jest. Niestety moja żona no zawróciła, tak? Jeszcze musi się obyć. Też właśnie bardzo jest ważne, żeby znać swoją granicę i nie pchać się na siłę, tak? No bo tutaj faktycznie może sparaliżować też, powiem. Nie było lekko tu przejść. Więc tak, góry <laughs> nie znają litości, nie wybierają, więc jak nie czujesz się, tym bardziej jak cię opanowuje strach, masz miękkie nogi, tym bardziej gorzej jest iść do przodu, bo się mniej czujesz pewnie. A jak się później szpakujesz, to po prostu no, już nie ma odwrotu i co, tylko śmigło wzywać. No, to niby to jest klasyfikowane na A lub B, ta ferrata, ale przez takie momenty właśnie bez zabezpieczenia, bez nawet jakiejś poręczówki, tak, no to to zmienia wszystko. Żadną ujmą na honorze jest to, jak ktoś zawróci. Wreszcie wszystko o to chodzi, żeby po prostu wrócić całemu do domu. Dobra, ja tym razem lecę dalej. Mam nadzieję, że nie będzie więcej takich niespodzianek jak tutaj. Zobaczymy. Tu widać, że ewidentnie jest jakieś osuwisko, więc nawet pewnie mieli problem, żeby prowadzić cokolwiek. Jak jakaś lawina zrywa to. Dobra, i mamy pierwszą klamrę. No, w ogóle ciekawa ferrata, klasyfikowana niby na A, B, na mapach A+. Wczoraj niby robiliśmy. O, jest klamra. Wczoraj robiliśmy na B, tylko że podejściowa. Nie było czegoś takiego. Na pewno ekspozycja jest o wiele większa. Mówiłem, jedna klamra, a mamy ich więcej. Więc już zaczyna się robić ferratowo. Osobiście bardziej boję się takich fragmentów. Jednak lina czy coś bardzo dużo daje. Więc myślę, że ta lina dobrze zrobiła, że zawróciła, bo tu nie jest lepiej. Już musiałem nagrać tutaj na tym pięknym tle. I widać warstwy. Właśnie po to tu się przyjeżdża, ale tych widoków, no tego nie zobaczycie w Polsce. Jest pięknie.
Delektować się. To już pięknie idzie trawersem ferrata, jest lina. Super. Też w tej sytuacji właśnie jak tak, nie wiem, coś robię czy coś. Super sprawdza się właśnie lonża spoczynkowa. Sztywno można się spiąć i nic na pewno nie szarpnie. Jak mielibyśmy polecieć, to w sumie prawie nie polecimy. Zwłaszcza na trawersach. Tu właśnie idealnie widać, jak przydają się dłuższe ramiona. Przez ten nawet łączenie nie mogę przełożyć. Wtedy nie muszę się przypinać na kilka razy. To cyk. Od razu daleko. Najbardziej podobały mi się właśnie te skalne takie półki wyryte w ścianie. Więc tutaj jestem. Jakieś pierwsze marzenie zostało spełnione. A kask widać przydaje mi się głównie, żeby nie uderzyć w skały. Tak. Szlak zrobił się już o wiele fajniejszy. Oprócz tamtych w sumie dwóch elementów jest no, bardzo, bardzo, bardzo przyjemny. Widokowy. Nie jest wymagający kondycyjnie jak do tej pory. No i w połowie ferraty trafiałem na takie widoki. Aż po prostu tutaj usiąść, odpocząć, coś zjeść. Przede wszystkim delektować się nim. W połowie ferraty mamy wypłaszczenie. Idziemy po ogromnym stoku. I tak, nasza ferrata kończy się taką piękną ścieżką przez zbocze. Ja siedząc na tamtym kamieniu myślałem, że to jest prawie połowa, bo wedle mapy to praktycznie jest połowa. Tylko że końcówka to jest po prostu spacer przez no, rumowisko, tak? I tak na gorąco podsumowując, ferrata nie była mocno trudna, ale było tych parę elementów takich, że naprawdę można było się wystraszyć przez to, że nie było w ogóle liny poręczowej, tak? To też całkowicie nie rozumiem, bo ferrata jest określana jako dosyć łatwa, więc myślę, że powinna być zabezpieczona w każdym miejscu. No ale nie była. Można się trochę zdziwić, zwłaszcza jak na pierwszy raz. Ale poza tym fajnie, że to są klamry, jest ładne trawersy, widoki super, kondycyjnie kompletnie niewymagająca. Faktycznie trawersujemy. Dobry punkt wyjścia na początek. Później można połączyć jakieś ze szlakami. Jeszcze kawałek dalej jeszcze przejdziemy się, więc korzystajmy z tej wysokości, którą nabraliśmy.
Zrobiłem podejście pod Grotta di Tofana. W ogóle nieoznaczone. Później zrobię ujęcie z dołu. Idziemy taką właśnie szczeliną, takim źlebem. I tu zaczyna się właśnie lina. Tak, zaczyna się ferrata. Lekko pochyłą półką. No ale przyjemnie. Dobra, szliśmy stamtąd. Tu, na razie łatwo. Zaczęło się do góry. Ładnie widać, jak nade mną jest grota. Wygląda naprawdę mistycznie, magicznie. Zielona trawa przy grocie. Jakby kusiło, żeby wejść do jakiejś magicznej krainy. Znając życie, powinien się tam jakiś potwór czaić. Jakby nie wrócił, to przynajmniej będzie film. No jest ciekawie. Ślisko, wilgotno. Słychać, nie, jakieś ptaki, nietoperze. No i dotarliśmy do groty. Naprawdę wygląda nieźle, coś ciekawego, <laughs> to niezła odskocznia od szlaków na zewnątrz. Jest wilgotno, ślisko. Jak chce się wejść głębiej, to już potrzebna czołówka. Tu początek, żeby zrobić, to jest wystarczająco jasno. No tracka ciekawa, ciekawa. Dobra na zapoznanie się. Ekspozycję też troszeczkę jest, można się przyzwyczaić. Jak ktoś określił takie B, no coś koło tego może być. Jest fajny chłodek. Tutaj klimatyzacja włączona, więc można odpocząć po lekkich upałach. Teraz czas na klasyczną fotkę na tle tej dziury. O, widać, jak nietoperze czy ptaki wzbogacają grotę swoimi właśnie nawozem. Nie dziwię się, jak później z tego wychodzi coś ciekawego. Jako że nam udało się już odnaleźć ferratę i po niej jesteśmy, więc pokażę, jak na nią trafić, bo to nie jest takie oczywiste. Nie ma za bardzo oznaczeń. Więc tak, generalnie tutaj ścieżka główna leci gdzieś tam dołem. Wybijają takie mniejsze ścieżki, nie wiem. Mamy charakterystyczne takie coś. I tutaj Jest takie zagłębienie skaliste. Zagłębienie skaliste, łatwo poznać. Tu na tej ścianie jest mały symbol G. G, może ze strzałką kiedyś tam było. I kierujemy się tam do góry i za tym winklem zaczyna się ferrata. Na pierwszy rzut oka nie widać. Mam nadzieję, że to Wam pomoże. Na mapach czy jest całkiem dobrze oznaczona, ale nie ma dojścia oczywiście. Więc jak będziecie się trzymać tego punktu, to na to traficie. Mamy taki bardzo charakterystyczny źleb. Za tym winklem idziemy dalej do góry. Po drodze będzie znaczek G. Idziemy dalej, tak? Tam nie ma za bardzo oznaczeń, ale za tym winklem dosłownie zobaczycie drabinkę. Sama ferrata idzie górą i tam jak się przyjrzycie, widać ubezpieczenia, błyszczą się. Zielona trawka, tam dalej zaczyna się już grota. Dodam to też na Stravie. Tam będzie cały czas, cały ślad, oznaczę punkt, więc to ułatwi. Nam to zajęło chwilę. Spotykaliśmy też Polaków, którzy wedle przewodnika myśleli, że to jest dalej. No i poszli dalej, już nie wrócili, więc może innym razem trafią. Trzymam kciuki. Idziemy dalej szlakiem na zachód. Bardzo ładnie trawersuje góry. Delikatnie. W dół. Nie tak jak wczoraj, że wsuwaliśmy się prawie na tyłkach po kamieniach. Można się tak naprawdę delektować widokami, a nie tylko pod nogi patrzeć. Wreszcie przetestuję mój zestaw do filtrowania. Super butelka taka strunowa. Można wygodnie nalewać i podłączyć filtr. Akurat mam Sawyera Mini. Też trochę leżał w szufladzie, więc go przepłuczę. Czy jak idzie? Wreszcie mamy wodę. <laughs> Nie ma to jak przemyć się w zimnym strumieniu. Chociaż woda nie była taka zimna. Lekko ciepła, ale od razu morale plus 100. Woda uzupełniona, bo już naprawdę było słabo. Więc tutaj tak, jak coś to źródełko jest. Więc teraz tylko godzinka do samochodu. Coś zjeść, kończymy tą przygodę. Też przyjemniej w lesie się idzie w cieniu. To duża zmiana.
Nina znalazła coś ciekawego. Wystrzeliła przede mną i dostała wody. O! To jest strumień! Właśnie zjedliśmy na szybko w schronisku. Ogólnie schronisko bardzo ładne, fajne. Jeszcze musimy się przyzwyczaić do włoskiego stylu jedzenia. Chcieliśmy zjeść jakąś pizzę, pierogi, cokolwiek. Nie ma. Kuchnia zamknięta do 19. Wybłagaliśmy kanapkę. A i tak miłe zakończenie tego w sumie ciężkiego dnia. Dwie ferraty, ładna pętelka, wyszło jakieś 10 km, 700 przewyższeń. Można było delektować się widokami. Dzięki za oglądanie, cześć!